Dzisiaj mam takie ładne zabawki. Aczkolwiek jak to jazdy próbne, zawsze coś się znajdzie ciekawego i, e, że tak powiem, nietypowego. Więc panowie tam regulują, a tam jedzie kolejna zabawka zero pięćdziesiąt procent. Tak, jadą chłopaki. Ode mnie też, druga próba. Także takie, takie jazdy testowe wykonujemy u nas w firmie, nie? Jest to bardzo, bardzo ciekawe przygody. Jak ktoś jest chętny do współpracy, dorywczej lub stałej, zapraszam do kontaktu. Mnie jest łatwo znaleźć na Facebookach, Instagramach i tym podobnych, nie? Te żółte to czterdzieści osiem W E C dla Kolei Dolnośląskich, a te z tyłu, co tam jedzie, to jest osiem cztery siedem dla czeskich dachów. I poszli. Przyszłość naszych polskich szynobusów. Takie u nas prawdopodobnie też będą jeździły. Pozdrawiam maszynistę. Marcinek, słabo trąbiłeś.